Są miejsca, do których lubimy wracać dużo częściej. No i bez wątpienia jest to właśnie to miejsce, na które czekałem cały tydzień. Byłem tu w zeszłym tygodniu i było bardzo fajnie w medaliki. Teraz mam do sprawdzenia dwa pola. Lecimy. No nie spadaj mi znowu. No. Taki fenolek. Jako pierwszy. Wiecie co? Początkowo ja nie chciałem tutaj chodzić, poprawiać tej łąki, gdzie byłem tydzień temu. Ale tak jak widzicie ten las za mną, dokładnie tam za mną, to za tym laskiem jest fajna łąka i fajne pole, które też bogato obrodziło w fanty. No ale dzisiaj już tego nie zdążę, bo pomału zaczyna słońce zachodzić, więc poprawię tylko tą łąkę. Zobaczcie to. O cholera. Teraz trzeba to zidentyfikować. Są jakieś napisy, to w domku wyczyszczę, bo nie zabrałem żadnej szczoteczki. O, ale kozak. Jakieś pół godziny łażenia. Po pierwszym sygnale nie było żadnych. I teraz taki strzał. No Minelabem poprawiam tutaj niesamowicie. A łaziłem tutaj na tym terenie, no ja wiem, ze trzy lata kanarkami, różnymi tam innymi sprzętami, no ale... I to nawet nie było przeorane teraz. No teraz przez chwilę się zagotowałem, zrobiło mi się ciepło. Byłem przekonany, że wykopałem złotą bozię, ale to jest typowy tutaj amelinowy wyrób. Ale ma takie wstawki właśnie złote jakby. Tutaj widać takie żółtawe na środku. No od razu ciśnie, <laughs> ciśnienie podskoczyło na sto osiemdziesiąt. No ale tu są właściwie tylko takie cuda. Teraz na skraju lasu. Wiecie co? E, jakieś teraz chodziłem pół godziny i cały czas na trybie pole i postanowiłem przełączyć na park dwa, dlatego że kopałem z dużej głębokości no absurdalne śmieci. Zobaczcie, co od razu udało się znaleźć po zmianie trybu. Kolejny moniak.
Kolejna swastyka. Czyli... Kul... A, spadła. Ale to była dwójka. Jest i dwójeczka z P R L-u, wiadomo, tego nigdy nie zabraknie. Wszędzie trzeba chodzić, nie ma. I tutaj w pobliżu rzeczki ktoś musiał skakać, jakiś szkopek. I zgubił fenolka. Jeden albo dwa. Nie, no raczej jeden, bo to jest ta mała moneta. Na podsumowaniu wyczyszczę i wtedy zobaczymy. A teraz mamy guzik. Fajne cycuszko. Też później przeczytam, jeżeli jest coś napisane. No ale wygląda zwyczajnie. Kolejny Niemiec. Dwa fenole. Ale ładny stan. Nie ma tu tych takich destruktów. Albo ja po prostu nie reaguję na te takie sygnały, bo one są dużo niższe. Narzekałem, narzekałem, ale wykopałem w końcu ten sygnał. On był duży, wysoki. A to jest pięćdziesiąt feningów. No ten taki bardzo popularny. Tych mam w domu chyba ze sto. Słuchajcie, a teraz wydarzyła się niesamowita historia. No jakieś osiem lat temu, kiedy ja zaczynałem z wykrywaczem, chodziłem sobie po tym polu. Znalazłem taką wpinkę. No jak wiadomo, widać tutaj jakaś hitlerowska. I ja ją tego samego dnia zgubiłem. Tak bardzo się chciałem pochwalić wtedy. To były totalne początki z wykrywaczem. Chciałem się pochwalić w domu i nie mogłem jej znaleźć. No, no dam sobie chyba rękę obciąć, że to jest ta, którą zgubiłem. Znalazłem i zgubiłem i teraz mam ją znowu. No, z tym, że teraz nie pozwolę, żeby ją zgubić. Zobaczcie. Całkiem fajny wypadzik. Nie, nie jest najgorzej. Kurde, ciągle mi lecą, no. Gdańska monetka. To jest fening gdański. Dwa feningi gdańskie. Uff. Znowu jedyneczka. Wszystko blisko koło rzeczki. Znowu feningi. No cud, cudu wam nie pokażę, no ale dwa feningi, chyba jeszcze jeden. Mnie to cieszy, mnie to jara. <laughs> No a teraz trafił się rodzyneczek. Gdańska monetka. To jest fening gdański. Dwa feningi gdańskie.
Nie wiem, czy widać. Na podsumowaniu będzie widać. Mianowicie taka moneta. Nie będę ściemniał, ja już ją przeczytałem. Już ją sprawdziłem. Czekajcie, odwrócę się może inaczej. Yy, I to jest shilling. Ja pierdzielę, ale się wystraszyłem. Patrzę w kamerkę i widzę z przodu, jakby jakiś gościu stał w lesie, a to mój cień. Ale się naprawdę dziwnie jakoś poczułem. Dobra, tego shilinga ja pokażę po prostu na podsumowaniu, bo nie jestem w stanie teraz go jakoś odpowiednio doczyścić. Chyba że teraz będzie lepiej jakoś widać, a nie sądzę. A podsumowanie zrobię na tej budzie, gdzie ostatnio. No cóż, ciemno już. Zgaśli wszystkie światła. Idę robić podsumowanie. No i cóż, to jest niedziela, dzień dobiega końca, trzeba się przygotować do roboty. Ale tak mi po głowie chodzi jakiś urlop, żeby tu przyjechać jeszcze. Ach. Jak jest dobry dzień, to człowiek od razu łapie taki, taką chęć do dalszej roboty, że to się w pale nie mieści. No jest trochę wysoko. No i pamiętajcie, nigdy nie schodzić w ten sposób. Dobra, lecimy z podsumowaniem prosto z ambonki. Tak wygląda cały coinbox. Powiem wam, że jest naprawdę dobrze, jak na taki wypad. Tutaj widzę pięć jedynek feningów, trzy dwójki i takie fajne stany. No tych gorszych tam nie zabierałem, bo miałem jeszcze dwa destrukty. To, co się zastanawiałem, to są trzy feningi, tysiąc osiemset siedemdziesiąty rok. Bardzo ładna moneta. Co tu jeszcze ciekawego było? No to, to jest chyba fant dnia. Tak bym, tak bym powiedział nawet, bo to jest, to są szylingi. Jeden szyling, tysiąc osiemset dwudziesty rok bodajże. Było to gdzieś tu widać, może bliżej światła. Jak widać, to widać. tysiąc osiemset dwadzieścia, fajna moneta. No poza tym Gdańska, dwa fenole. No pięćdziesiąt feningów to norma, standard. No i Bozia. Niestety amelinowa. I to by było na... Nie, to by nie było na tyle, no bo zobaczcie, jeszcze przecież wpinki. Tą trzeba będzie zidentyfikować. No i tak samo tą. To będzie ciężko. To raczej po kształcie więcej można powiedzieć od razu, a ta y, nie ma żadnych napisów czytelnych, no niestety.
No ale to jest y, znaleziona podwójnie. <laughs> Przed ośmioma laty i teraz znowu. No cóż, wypad był fajny, bo po prostu był. Udało się coś znaleźć. O, robi się chłodno i ciemno. Także ja lecę do domku. Życzę wam udanej niedzieli. Subskrybujcie kanał. Gdzieś tutaj się pokaże ikonka i like. I widzimy się za tydzień.